Co to jest? Gdzie jest kakao? Amity! Gdzie jest moje kakao?
O co ci chodzi?
Gdzie ono jest? Więc jak to? Jak to się stało, że mi wypiłaś moje kakao? Przecież to mój kubeczek, to mój kubeczek z wiewiórką jest. Ach, więc jak to się stało? Gdzie jest to moje pyszne kakao? Widzisz, to mój kubeczek, to mój kubeczek, pustka mi lśni.